Drogi umiłowany synu, Bóg mówi: mój umiłowany synu, zanim weźmiesz swój następny oddech, usłysz dźwięk ukryty za ciszą. Usłysz więcej niż mogą zobaczyć twoje oczy i więcej niż mogą usłyszeć twoje uszy. Bo kiedy spałeś wczoraj w nocy, niebo się poruszyło. Aniołowie zstąpili. Została podjęta decyzja. Zostało wypowiedziane imię i tym imieniem było twoje. Ale ty nie wiesz, co się wydarzyło, prawda? Czujesz to w kościach, ale twój umysł jeszcze tego nie pojął. Dlatego Archanioł Michał woła, nie szepcze, woła. Napisz w komentarzach trzysta trzydzieści trzy. Bóg jest ze mną. Archanioł Michał jest moją ochroną. Synu, jego głos rozbrzmiewał przez wymiary wczorajszej nocy. Nie ze strachu, ale z powodu pilności. Bo Bóg dał ci pięć minut. Tylko pięć minut, abyś dowiedział się tego, co było przed tobą ukrywane przez lata. Michał mówi: widziałem, co oni mówili w cieniu. Słyszałem spotkanie, którego nie powinno być słychać. Widziałem, jak ściskali sobie dłonie za twoimi plecami. I widziałem, jak twoje imię było wspominane bez twojej obecności. Nie jesteś szalony. Nie jesteś paranoikiem. Miałeś rację. A wczoraj w nocy Bóg to objawił. Ale tylko ty wciąż jesteś na to ślepy. Nie dlatego, że jesteś słaby. Nie dlatego, że jesteś głupi, ale dlatego, że niebo musiało chronić twoje serce, dopóki prawda się jeszcze formowała. Napisz w komentarzu sto jedenaście. Bóg jest moją twierdzą. Synu, teraz nadszedł czas. Zasłona jest podnoszona. A jeśli teraz nie otworzysz swojego ducha, wejdziesz w następny sezon z zamkniętymi oczami i zamazanym przeznaczeniem. Ludzie, którzy cię przytulali, niektórzy z nich ukrywali sztylety w swoich uśmiechach. Ci, którzy mówili, że cię kochają, Niektórzy zawierali układy, które wiązały Twoje błogosławieństwa. Ale Bóg mówi: dosyć. On zerwał więzy. On rozbił kontrakty. On uciszył głosy, które potajemnie przeklinały Twoje imię. Ale On potrzebuje, abyś teraz to otworzył, bo to jest ostatnia szansa, aby zobaczyć to, co było ukryte. Wczoraj w nocy, gdy zegar wybił godzinę, o której zwykle śpisz, anioł z pergaminem stanął nad Twoim imieniem. Pergamin świecił. Napisz w komentarzach czterysta czterdzieści cztery. Moje życie będzie oświetlone przez Boga. Umiłowany synu, Twoja historia została przeczytana na głos w Sądzie Niebieskim. A to, co zostało postanowione, zmienia wszystko. Twoją przyszłość, Twoje finanse, Twoje relacje, Twój cel. Ktoś próbował powstrzymać Twoje wywyższenie. Ktoś, kto kiedyś nazwał Cię rodziną. Ale czego nie zrozumieli, to że podczas gdy oni knuli, Bóg już planował Twoje odnowienie. A kiedy Michał wołał, to nie było po to, żeby Cię przestraszyć. To było po to, żeby Cię obudzić. Ta chwila jest Twoim alarmem. Ten film to nie przypadek. To duchowa transmisja przeznaczona dla Twojej duszy. Bóg mówi: błądziłeś już wystarczająco długo. Pytałeś już wystarczająco długo. Daję Ci oczy, byś widział to, czego wcześniej nie mogłeś zobaczyć, i uszy, byś słyszał to, co było szeptane za zamkniętymi drzwiami. Napisz w komentarzach pięćset pięćdziesiąt pięć Bóg jest moją ochroną i moją twierdzą. Synu, Archanioł Michał mówi, opóźnienie nie było odmową. To była ochrona. Bo gdybyś poznał prawdę wcześniej, próbowałbyś naprawić to sam.
Ale teraz niebo się tym zajęło. Pułapka, którą na ciebie zastawili, sami w nią wpadli. Kłamstwo, które rozprzestrzenili o tobie, wraca pod ich drzwi. Ale twoim zadaniem teraz jest przyjąć prawdę, a nie przed nią uciekać. Jeśli wciąż słuchasz, to znaczy, że twój duch się przebudza. Pięć minut prawie się kończy. Ostatnie ostrzeżenie przemija jak para. Nie przewijaj. Nie wątp, bo ktoś właśnie teraz klęczy i prosi o przebaczenie. Jest to ktoś, kogo nigdy byś się nie spodziewał. Bóg mówi, że dotknęli niewłaściwej osoby. Próbowali uciszyć tego, którego ja ukoronowałem. Ale teraz objawiam prawdę w świetle dnia. Twoje ręce są czyste. Twoja droga jest pobłogosławiona. I żadna broń ukuta przeciwko tobie nie przetrwa. To nie jest fikcja. To jest twoje życie, wreszcie zwrócone tobie. Wszystkie kawałki, które próbowali ukraść, twoją radość, twój pokój, twoje imię, twoją obietnicę, wracają do domu. Napisz w komentarzach siedemset siedemdziesiąt siedem. Boże, błogosław moje życie zawsze. Nie tylko oglądaj, nie tylko słuchaj, przyjmij, bo ostatnie pięć minut ciemności dobiega końca, a światło zalewa Twoje imię. Mój umiłowany dziecku, nie ruszaj się, nie mrugaj. Niebo jeszcze nie skończyło mówić. Jest coś, co Bóg kazał mi wyszeptać do Twojego ducha, zanim zegar się zatrzyma. Bo podczas gdy to oglądasz, coś porusza się w świecie duchowym. Coś, czego nigdy nie chcieli, abyś zobaczył. A jednak jesteś tutaj. To znaczy, że zostałeś wybrany. Archanioł Michał wciąż stoi w sali sądu niebiańskiego. Nie odszedł.
Odmawia odejścia, dopóki nie przyjmiesz tej prawdy. Jego miecz jest dobyty nie po to, by walczyć z ciałem, ale by odciąć kłamstwa od Twojego imienia. Bo są ludzie, którzy właśnie teraz obserwują Twoje życie, zdziwieni, dlaczego wciąż stoisz, ale oni nie wiedzą, przed czym Michał ochronił Cię wczoraj w nocy. Dziecko Boże, to jest większe niż zdrada. To nie dotyczy tylko słów wypowiedzianych za Twoimi plecami. To jest wojna duchowa. To, co było planowane w ciemności przeciwko Twojemu życiu, Twoim pieniądzom, Twojemu pokojowi, prawie się udało. Ale na sekundy przed tym, jak miało Cię dosięgnąć, Bóg to przechwycił. Michał mówi: położyłem moje skrzydła nad ich łóżkiem. Zamknąłem duchowy e-mail, który mieli wysłać. Przerwałem transfer. Plik, który miał cię zdemaskować, został wymazany. Tak, wczoraj w nocy nastąpiło boskie przejęcie. Niebo zhakowało plany piekła. I zgadnij co? Ty byłeś powodem. Nie jesteś przypadkiem chodzącym w skórze. Jesteś własnością nieba zapieczętowaną boskim odciskiem palca. A teraz niebo oddaje ci to, co było ukryte. Jasność, pewność i kontrolę. Ale słuchaj uważnie. Nie możesz wrócić do snu. Nie możesz znowu ufać tym, którzy ubrani są w lojalność, ale oddychają zazdrością. Ktoś wykorzystał twoje milczenie, aby spróbować przepisać twoją historię. Ale zapomnieli o jednej rzeczy. Twoje imię wciąż jest w ustach Boga. A kiedy Bóg wypowiada twoje imię, demony uciekają, burze się zatrzymują, a każde zamknięte drzwi zaczynają się trząść. W tej chwili ktoś, kogo kochasz, czuje się nieswojo, ponieważ prawda go ściga. Wina go budzi. Próbowali to ukryć, ale niebo zdjęło dach. Może nie słyszałeś rozmowy, ale twój duch to poczuł. Nie widziałeś zdrady, ale twoje sny cię ostrzegły. A Michał, on złapał każdą łzę. Każdą jedyną łzę.
Myślałeś, że wczoraj w nocy to była tylko kolejna noc. Ale podczas gdy spałeś, Bóg postawił twoją sprawę przed aniołami. Byłeś broniony, byłeś oczyszczony i został wydany rozkaz, aby rozpocząć przemianę. Od teraz. Michał mówi, spójrz jeszcze raz na swoje życie. Rzeczy zaczną poruszać się szybko. Ludzie zaczną odchodzić. Nowi ludzie wejdą. Twoje imię zostanie wypowiedziane w salach, do których nigdy nie wszedłeś. Twoja twarz zostanie zapamiętana przez kogoś, kto ma moc zmienić twoje życie na zawsze. Ale nie możesz teraz przewinąć. Nie możesz zerwać sygnału. To nie jest wideo. To jest duchowa transmisja. A wróg liczy na to, że się rozproszysz. Przewiniesz w górę. Pójdziesz dalej. Ale jeśli to zrobisz, odejdziesz od rozprawy sądowej, która miała cię uwolnić. Drogi umiłowany synu, Bóg mówi, mój umiłowany synu, zanim weźmiesz swój następny oddech, usłysz dźwięk ukryty za ciszą. Usłysz więcej niż mogą zobaczyć twoje oczy i więcej niż mogą usłyszeć twoje uszy. Bo kiedy spałeś wczoraj w nocy, niebo się poruszyło. Aniołowie zstąpili. Została podjęta decyzja. Zostało wypowiedziane imię i tym imieniem było twoje. Ale ty nie wiesz, co się wydarzyło, prawda? Czujesz to w kościach, ale twój umysł jeszcze tego nie pojął. Dlatego Archanioł Michał woła, nie szepcze, woła. Napisz w komentarzach trzysta trzydzieści trzy. Bóg jest ze mną. Archanioł Michał jest moją ochroną. Synu, jego głos rozbrzmiewał przez wymiary wczorajszej nocy. Nie ze strachu, ale z powodu pilności. Bo Bóg dał ci pięć minut. Tylko pięć minut, abyś dowiedział się tego, co było przed tobą ukrywane przez lata. Michał mówi, widziałem, co oni mówili w cieniu.
Słyszałem spotkanie, którego nie powinno być słychać. Widziałem, jak ściskali sobie dłonie za twoimi plecami. I widziałem, jak twoje imię było wspominane bez twojej obecności. Nie jesteś szalony. Nie jesteś paranoikiem. Miałeś rację. A wczoraj w nocy Bóg to objawił. Ale tylko ty wciąż jesteś na to ślepy. Nie dlatego, że jesteś słaby. Nie dlatego, że jesteś głupi, ale dlatego, że niebo musiało chronić twoje serce, dopóki prawda się jeszcze formowała. Napisz w komentarzu sto jedenaście. Bóg jest moją twierdzą. Synu, teraz nadszedł czas. Zasłona jest podnoszona. A jeśli teraz nie otworzysz swojego ducha, wejdziesz w następny sezon z zamkniętymi oczami i zamazanym przeznaczeniem. Ludzie, którzy cię przytulali, niektórzy z nich ukrywali sztylety w swoich uśmiechach. Ci, którzy mówili, że cię kochają, niektórzy zawierali układy, które wiązały twoje błogosławieństwa. Ale Bóg mówi: dosyć. On zerwał więzy. On rozbił kontrakty. On uciszył głosy, które potajemnie przeklinały twoje imię. Ale On potrzebuje, abyś teraz to otworzył. Bo to jest ostatnia szansa, aby zobaczyć to, co było ukryte. Wczoraj w nocy, gdy zegar wybił godzinę, o której zwykle śpisz, anioł z pergaminem stanął nad twoim imieniem. Pergamin świecił. Napisz w komentarzach czterysta czterdzieści cztery. Moje życie będzie oświetlone przez Boga. Umiłowany synu, twoja historia została przeczytana na głos w Sądzie Niebieskim. A to, co zostało postanowione, zmienia wszystko. Twoją przyszłość, twoje finanse, twoje relacje, twój cel. Ktoś próbował powstrzymać twoje wywyższenie. Ktoś, kto kiedyś nazwał cię rodziną.
Ale czego nie zrozumieli, to że podczas gdy oni knuli, Bóg już planował Twoje odnowienie. A kiedy Michał wołał, to nie było po to, żeby Cię przestraszyć. To było po to, żeby Cię obudzić. Ta chwila jest Twoim alarmem. Ten film to nie przypadek. To duchowa transmisja przeznaczona dla Twojej duszy. Bóg mówi, błądziłeś już wystarczająco długo. Pytałeś już wystarczająco długo. Daję Ci oczy, byś widział to, czego wcześniej nie mogłeś zobaczyć, i uszy, byś słyszał to, co było szeptane za zamkniętymi drzwiami. Napisz w komentarzach pięćset pięćdziesiąt pięć Bóg jest moją ochroną i moją twierdzą. Synu, Archanioł Michał mówi, opóźnienie nie było odmową. To była ochrona. Bo gdybyś poznał prawdę wcześniej, próbowałbyś naprawić to sam. Ale teraz niebo się tym zajęło. Pułapka, którą na ciebie zastawili, sami w nią wpadli. Kłamstwo, które rozprzestrzenili o tobie, wraca pod ich drzwi. Ale twoim zadaniem teraz jest przyjąć prawdę, a nie przed nią uciekać. Jeśli wciąż słuchasz, to znaczy, że twój duch się przebudza. Pięć minut prawie się kończy. Ostatnie ostrzeżenie przemija jak para. Nie przewijaj. Nie wątp, bo ktoś właśnie teraz klęczy i prosi o przebaczenie. Jest to ktoś, kogo nigdy byś się nie spodziewał. Bóg mówi, że dotknęli niewłaściwej osoby. Próbowali uciszyć tego, którego ja ukoronowałem. Ale teraz objawiam prawdę w świetle dnia. Twoje ręce są czyste. Twoja droga jest pobłogosławiona. I żadna broń ukuta przeciwko tobie nie przetrwa. To nie jest fikcja. To jest twoje życie, wreszcie zwrócone tobie. Wszystkie kawałki, które próbowali ukraść, twoją radość, twój pokój, twoje imię, twoją obietnicę, wracają do domu. Napisz w komentarzach siedemset siedemdziesiąt siedem. Boże, błogosław moje życie zawsze.